Witam Was ponownie. Dzisiaj zachęcę Was do oglądania materiału ponownie. Jeżeli Wam się oczywiście spodoba, to zachęcam do dawania subów, prawy dolny róg. Jeżeli tylko oglądacie, to i tak jestem wdzięczny. Dzisiaj chciałbym przegadać temat, ile zarabiają kierowcy Ubera i czy warto nimi zostać. Ten temat trochę mnie intrygował od dawien dawna, ponieważ właśnie chodzą legendy, że jest to bardzo intratna robota, oczywiście wymagająca przejściu jakichś tam procedur, o których też wspomnę. No i do tego oczywiście jest dużo łatwiej o zlecenia, ponieważ Uber niby z założenia miał być tańszą opcją do taksówki. No i tak w większości przypadków oczywiście jest, pomijając okresy typu weekendowe czy wieczorne, gdy popyt na usługę jest gigantyczny i wtedy stawki ros- rosną i wtedy wychodzi pewnie podobnie jak yy, zwyczajna, tradycyjna taksówka. Yy, ale to tak abstrahując. Yy, Uber to wiadomo, że to jest gigantyczna korporacja, yy, która jakby wykonała platformę do, jakby do korzystania z usług kierowców na zasadzie taksówki, choć to nie do końca taksówka, bo w wielu krajach było dużo buntu, aby wpuścia, wpuszczać Ubera. Niektóre nawet państwa zakazały, albo nawet miasta, używania Ubera. U nas nie ma zakazu, działa to prężnie i wygodnie. No przede wszystkim wiadomo, rozliczenia odbywają się przez kartę płatniczą, czyli zamawiamy, płacimy, karta musi być podpięta, czyli nie ma obrotu gotówkowego. Wszystko jasne, klarowne, też jakby mapa, wybieramy, gdzie chcemy jechać i trasa jest jasna, co też ogranicza trochę przekręty cwaniaków, tak, taksówkarzy, którzy ewentualnie chcieliby cię naciągnąć i przewieźć dookoła, tylko i wyłącznie dlatego, żeby nabić sobie zegar. Takich sytuacji jest bardzo wiele, więc to też jakby działa w tym kierunku, że optymali- optymalizujemy ryzyko z przewozem pod wskazany adres, ponieważ trasa jest wyliczana przez algorytm Google, czyli po prostu wyszukuje optymalną trasę w najkrótszym zakresie. Oczywiście zdarzają się błędy, ale to nie, to są, nie są błędy człowieka, który cię wiezie, tylko jak coś algorytmu Google. Ale to, to wszyscy, myślę, którzy choć raz korzystali, o tym doskonale wiedzą, więc sytuacja tutaj jest o, o wiele bardziej klarowna i ciekawsza. Po prostu wchodzimy, wysiadamy Sam korzystam z Ubera, także w gruncie rzeczy widzę, że mało jest Polaków, raczej to są Hindusi, Ukraińcy, nie wiem, Białorusini. Ciężko rozstrzygnąć czasami, czy ktoś jest Ukraińcem oczywiście, czy Białorusinem. Się mało rozmawia. <laughs> Przeważnie był problem w taksówkach, że się, że kierowca jak był gadatliwy, to ci po prostu wchodził w dyskusję i trasa trwała w ramach błogiej dyskusji na różne tematy. A jak jest jeszcze, ma inne poglądy niż ty, to wtedy jest nieciekawie słuchać o tej opowieści, a tak w Uberze wsiadłeś, zapomniałeś, przejechałeś, cisza, spokój. To nie, nie reklamuję Ubera, tylko chodzi mi o samą, sam kon-, kontekst jakby korzystania z ich usługi. Eee, jak zarabia się na Uberze? Jakiego rzędu kwoty? Z tego, co wyczytałem, kierowców dzielimy na takie trzy kategorie właściwie. Eee, takich pracujących dorywczo, którzy tak tygodniowo to z dwadzieścia godzin pracują maksymalnie. Eee, drugi przedział to dwadzieścia czterdzieści, no i ten najwyższy, to tam można powiedzieć pełnoetatowi, to pracują czterdzieści godzin tygodniowo. Ci pierwsi przynoszą tygodniowo w okolicach tysiąca osiemset złotych, ci drudzy około pięciu tysięcy, a trzeci powyżej ośmiu tysięcy. I jeżeli spojrzeć na to, że te parę tysięcy, typu w tej, można powiedzieć, w pełnoetatowym wymiarze osiem tysięcy, kwota wygląda już bardzo ciekawie. E, ale jeżeli chodzi o statystyki Ubera, w Polsce to czterdzieści procent ludzi, którzy zajmują się tym, to są, należą do tego pierwszego progu, czyli dorabiają sobie maksymalnie dwadzieścia godzin tygodniowo, czyli kończę na przykład pracę gdzieś w biurze, czy, czy, czy gdziekolwiek indziej, wsiadam sobie w wolnej chwili, jak mam taką ochotę, do samochodu i zaczynam y, przewozić ludzi, tak? I sobie dorabiam tam tysiąc osiemset złotych, tak? Y, to, to wygląda ciekawie na, tak, na takich cyfrach typu właśnie, że ktoś ci przeleje takie pieniądze, ale dla y, każdy, kto wchodzi w szczegóły, doskonale musi sobie zdać z tego sprawę, że do tego wchodzą inne rzeczy, y, które sobie trzeba od tego odliczyć. Samochód, tak jak wiadomo, nie jeździ na wodę, to po pierwsze, więc dobrze jest wybrać taki samochód, który po prostu jest najtańszy w eksploatacji i wiadomo, że nie będzie generował dużych kosztów w ramach twoich zadań, które wykonujesz dla Ubera. Słyszałem, że Priusy są najbardziej popularne, bo to są samochody, które mogą spokojnie milion kilometrów przejechać, a do tego są hybrydami, tak?
Więc jeżdżą bardzo oszczędnie. No ale już przed podatkiem albo znaczy ZUS-em, podatkiem, ubezpieczeniem, no już się nie ucieknie. To są rzeczy, które musisz po prostu odprowadzać w ramach tego, co zarobisz, tak? Twoich przychodów. Dodatkowo oczywiście Uber pobiera swoją prowizję. To jest dwadzieścia pięć procent wartości netto. Więc do tej wartości netto, którą ci wyliczy, doda jeszcze V A T. Więc z tych dwudziestu pięciu robi się trzydzieści z haczkiem procent kwoty, którą, którą Uber ci obciąży i na taką ci wystawi fakturę. Więc jeżeli zakładasz, że pracujesz czterdzieści godzin tygodniowo i zarabiasz pięć tysięcy, to prowizja wyjdzie, pochłonie tysiąc pięćset złotych. A jeżeli pracujesz więcej niż czterdzieści godzin tygodniowo, Uber zabierze ci z tego dwa i pół tysiąca. Więc to już wchodzą kwoty dosyć poważne w ramach tego, co musisz oddać, czym się podzielić z Uberem samym. A tak jak wspomniałem, dochodzą do tego jeszcze koszty twoje stałe. No, tak jak wiadomo, samochody się psują, ubezpieczenia trzeba płacić raz do roku. Wystarczy, że ubezpieczenie będzie kosztowało, nie wiem, z A C i O C cztery tysiące, to wystarczy to podzielić, to wychodzi trzysta złotych z hakiem miesięcznie kosztu, tak, rozbitego w skali roku. Serwis, nie daj Boże, coś się popsuje grubszego, no to wychodzą już nie w setki złotych, tylko w tysiące, tak. I to jest decyzja, znaczy decyzja, to są takie koszty, których się nie uniknie. Ostatnia kwestia, jak zostać kierowcą Ubera. Tak jak wynika z takich, z tych wcześniejszej analizy, to jest w Polsce bardziej zajęcie dodatkowe niż takie stałe. Pokazują to statystyki Ubera. Po prostu trzeba też wiedzieć, jakie punkty bazowe trzeba spełnić, żeby w ogóle zacząć przygody z nimi. Czyli w Warszawie to samochód nie może być starszy niż dwa tysiące piąty, w Krakowie na przykład dwa tysiące drugi. No i musi być w dobrym stanie technicznym, musi mieć dwie pary drzwi, bo klienci muszą jakoś wchodzić, a nie pakować się na tylko przednie siedzenie, albo więc musi być dla pięciu pasażerów. A znowuż kierowca Ubera musi mieć skończone dwadzieścia lat, prawo jazdy co najmniej rok, zaświadczenie o niekaralności.
No i potwierdzenie poddania się kontroli medycznej i psychologicznej i licencję taxi. I tu mamy właściwie komplet informacji o tym, jak zostać kierowcą Ubera i ile można z tego wyciągnąć. Moje zdanie jest następujące. Jeżeli chcesz sobie sympatycznie dorobić do swojego jakiegoś etatu czy tam innej pracy, to to bardzo fajne zajęcie. Z drugiej strony znowuż, jeżeli zajmiesz się tym pełnoetatowo, to też swoje zarobisz, bo ci pewnie po odliczeniu tych wszystkich kosztów jakieś pięć tysięcy złotych, cztery pięć tysięcy zostanie w kieszeni, gdy robisz to właśnie te powyżej czterdziestu godzin tygodniowo, czyli pełnoetatowo. To też nie są złe pieniądze, umówmy się, w szczególności gdy na przykład, nie wiem, startujesz w życie, jesteś studentem albo i po prostu potrzebujesz pieniędzy na jakiś w ramach dorobienia sobie. No to idealnie, jeszcze jak lubisz samochód i jeździć za kierownicą, wozić ludzi, no to, no to biznes jest fajny dla ciebie, to znaczy biznes, no, generowanie przychodów. Wygodnie i łatwo można sobie dorobić. Dlatego to jest dosyć popularne zajęcie wśród szczególnie cudzoziemców. Ale to nie ma znaczenia, no, Polacy też jeżdżą i też są z tego pewnie zadowoleni, skoro, skoro jeżdżą, tak? Są firmy, które po prostu dają ci samochody, a ty po prostu jeździsz tym samochodem i tyle, czyli w ogóle nie musisz kupywać samochodu, jak go ma, jak go po prostu nie masz, tak? Oczywiście rozsądniejsze jest y, jednak y, wejście w temat samemu i zakupienie własnego samochodu, a nie płacenie komuś za wypożyczenie, użyczenie jeszcze dodatkowej prowizji, tak? Bo wtedy to w ogóle z tego tortu zostanie ci już marna, marna część. Więc ja sugerowałbym jednak samemu znaleźć nawet trochę starszy samochód używany, który ma dobre recenzje w ramach spalania, właśnie eksploatacji, kwestii serwisowej, czy po prostu czy się nie psuje, i pójść w tą stronę samodzielnie. Ale każdy model ma swoje plusy i minusy. No, z drugiej strony, jeżeli bierzesz od kogoś samochód albo dostajesz ten samochód w użytkowanie i płacisz komuś, to kwestia serwisowa ciebie nie interesuje, tak? Samochód się psuje, to oddajesz, a, ja, a już jest y, koszt pozostaje po stronie twojego partnera, który jest właścicielem samochodu. Więc to wszystko jest decyzja indywidualna, ale tak jak mówię, żeby to za moich czasów, w cudzysłowie młodości, były takie możliwości, to bym się pewnie nie zastanawiał chwili. Wolałbym sobie jeździć samochodzikiem na luzie, wozić ludzi I tyle. I po prostu z tego, z tego żyć spokojnie. Bo w, w, kiedyś po prostu musiałeś jeszcze znać topogra- topografię miasta, tak? Dzisiaj ten element w ogóle nie jest istotny, bo dlatego, że to wszyscy jeżdżą jak po, po, po sznurku do celu na zasadzie aplikacji. No. Więc to, same miasto, żeby poznać, tak jak to było kiedyś taksówkarz, to, to po prostu to, to trzeba lata, żeby taką Warszawę poznać na przykład. Albo wszystko z ulicy znać, tak? Dokładnie. I pojechać, zawieźć gdzieś w jakieś inne miejsce na mapie z papieru, to w ogóle katastrofa. No a dzisiaj ten element w ogóle nie ma znaczenia, no. Chyba że ci się telefon rozładuje, to wtedy jest problem. <laughs> Ale to już y, chyba też nie jest jakby y, sytuacja, która zdarza się osobom, które zarabiają na Uberze. Więc jeżeli podobał Wam się ten materiał, to oczywiście zachęcam Was do subów. Pojawiła się plansza, a jeżeli tylko Wam się podobał, to super, że byliście ze mną. Do usłyszenia, do następnego razu.